Cześć moje drogie, moi drodzy, witam Was w mikrorecenzji Księgi Nieśmiertelności napisanej przez Monikę Stachniuk. Jest to mikrorecenzja, po pełną recenzję zapraszam Was na YouTube, standardowo oczywiście. I tutaj mogę Wam tylko powiedzieć, że o ile pierwszy akt jest bardzo spoko, w którym nasza główna bohaterka Guruba zbiera, która jest starą wiedźmą, zbiera drużynę, która ma z nią wykraść Księgę Nieśmiertelności. I o ile trzeci akt, który jest zdecydowanie za krótki i zdecydowanie, powiedzmy, za bardzo chaotyczny, to mamy też ten nieszczęsny drugi akt, w którym nasi bohaterzy idą, bo ostatni akt ma około 50 stron i nasi bohaterzy idą, wędrują i to się wszystko strasznie przedłuża. Także z mojej strony niestety dla książki tylko 7 na 10. Jeśli chcecie usłyszeć, co było w niej dobrego, a także dowiedzieć się nieco więcej o moich uwagach i usłyszeć pełną recenzję, to zapraszam na YouTube. A tutaj mogę Was tylko zaprosić na moją kartę społeczności, żebyście brali udział w rozmaitych konkursach i wywiadach z pisarzami. Dzięki, cześć.